Siemanko, witam serdecznie, drogi pamiętniczku. W kolejnym odcinku omówimy sobie moje ostatnie błędy. Narobiłem ostatnio sporo głupot. Na obecnym etapie jestem, jestem na takim etapie, że mam działającą strategię, która jest bardzo dobra, ale nie potrafię jej dobrze rozegrać, bo jestem debilem. E, może zaczniemy od złota. Formacja harmoniczna. Rozgrywałem falę C D, bo to jest to, co właśnie ja rozgrywam, falę C D. Pierwsza, pierwsze wejście w longa miałem bardzo dobre, ale jechałem na oparach, bałem się stracić, miałem dużo strat i bałem się stracić resztę kapitału, więc nie akceptowałem ryzyka. Wyszedłem, kiedy cena jechała w dół na minus, a potem cena poszła beze mnie w górę tam, gdzie chciałem, więc to było pierwsze nieudane wejście, a ostatnio zrobiłem dokładnie to samo. Miałem piękne wejście w formację harmoniczną na mniejszym interwale i z jakiegoś powodu wyszedłem, bo cena leciała w dół, nie wiem. Nie wiem, dlaczego wyszedłem. I teraz cena leci sobie beze mnie, tworząc następnego motylka. I to wszystko to są mniejsze motylki w środku większego, którego powinienem rozgrywać. Czyli, czyli powinienem po prostu otworzyć tego longa pierwszego tam, gdzie miałem, akceptować ryzyko i trzymałbym do dzisiaj tą falę C D. Więc to jest złoto, bardzo głupie błędy, a strategia działa. Teraz Bitcoin. Na Bitcoinie to samo, mamy formację harmoniczną, mamy tego motylka, literkę W. Też go źle rozegrałem. Pierwsze wejście miałem, przejdźmy na większy interwał. Pierwsze wejście miałem tutaj. I to wejście było wręcz idealne. Dołek przegapiłem, no ale cena poszła w górę, już wiedziałem, że rysuje się literka W. Ale miałem głupi pomysł, że skoro tu jest biała E M A pięćdziesiąt przy oporze, to może to jest opór i cena jeszcze zjedzie w dół. Czasem tak się dzieje, ale rzadko. Więc to był kretyński pomysł, bo trzeba było po prostu grać falę C D na D jeden i, i nie wymyślać. Więc cena mi wybiła stop lossa, poszła w górę, co dało mi potwierdzenie, że jesteśmy w fali C D, więc otworzyłem następną transakcję przy reteście i też miałem bardzo dobre wejście, ale przesadziłem z rozmiarem pozycji na giełdzie. Troszkę, troszkę, troszkę przesadziłem po prostu i cena, giełda zamknęła moją pozycję, bo nie byłem w stanie jej utrzymać, poniosła mnie chciwość. Więc giełda zamknęła moją pozycję i cena poszła w górę tam, gdzie chciałem, dokładnie tam, gdzie chciałem, według fali C D. Potem miałem następne wejście Następne wejście, tutaj również mamy mniejszą formację harmoniczną w środku fali C D i miałem znowu idealne wejście. Z tym, że zamiast ją trzymać i rozgrywać tą długą falę C D, to gdzieś tam się zapatrzyłem na ten mały interwał, rozegrałem mniejszego motylka i zamknąłem go z zyskiem jeden do jednego. Czyli rozgrywałem mały interwał zamiast rozgrywać duży interwał. Najpierw schodzę na mniejszy interwał, żeby szukać lepszego wejścia, ale gdzieś tam mentalnie zostaję na tym małym interwale. Zamiast trzymać się tych, tej dużej fali C D, to coś tam kurwa skubie, dłubie na tych małych interwałach, później mnie wyrzuca z, z zbyt małych stop lossów, a potem się okazuje, że, że to jest duża fala C D. I to jest mój największy błąd. Z jakiegoś powodu wciąż schodzę na małe interwały i coś tam, coś tam dłubię. A to się kończy później stratą. Kolejny błąd, bardzo duży, to jest Solana. Solana na interwale tygodniowym mieliśmy zjazd ceny aż do niebieskiej wstęgi E M A dwieście. To jest bardzo mocna wstęga, bardzo mocna średnia krocząca E M A dwieście, szczególnie na tygodniówce. Tutaj mamy oczywiście formację harmoniczną, więc to była fala C D, motylek w motylku, tak, mamy jedno, jedno w drugim, klasyk, klasyk po prostu, to się wydarza bardzo często. No i tutaj e, pamiętam, jak cena dojechała do E M A dwieście, do niebieskiej. I ja zamiast otworzyć tutaj pozycję na tygodniówce, którą bym trzymał do dzisiaj, e, to zapisałem sobie zrzut ekranu wykresu do folderu obserwowane i tak obserwowałem, że aż przegapiłem. E, Jakie są z tego wnioski? Moja strategia działa, rozgrywanie fali C D jest, jest po prostu tak dobre, tak dobre w mojej strategii, że nie ma sensu w ogóle robić nic innego. Nie gram od punktu D w dół, nie gram innych fal. Fala C D jest najlepsza, bo jest przeciągana w górę. Problem w tym, że wciąż schodzę na małe, na małe interwały. Bawiłem się w scalping, może to też dlatego. I wciąż rynek mnie za to kara. Inni grają na małych interwałach i jakoś jest dobrze. Ja gram na małych interwałach i, i są straty. A potem wychodzi, że, że granie na małych interwałach jest kompletnie bez sensu, bo można sobie znaleźć większą falę C D i rozgrywać duży interwał. I tak to się ciągnie od miesięcy. Od miesięcy jest kurwa to samo. Strategia działa, duże interwały działają, schodzę na mniejsze, żeby znaleźć lepsze wejście, zostaję mentalnie na mniejszych interwałach i, i robię głupoty. Albo wyrzuca mnie, bo jest zbyt mały stop loss, nie? Bo jak grasz dużą falę C D, no to wypadałoby postawić tego stop lossa większego i akceptować ryzyko. Wtedy by się to udało. Ale jak na mniejszym interwale coś cuduje i mam mniejszego stop lossa, to wszystko się może zdarzyć, co jest głupie, bo, bo potem tracę dobrą falę C D. Więc tyle, jeśli chodzi o dzisiejsze błędy.
Strategia działa, wykonanie jest kiepskie, jest, jest nad czym pracować i tyle. Do, do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!